Ona jak Majet, no bo kilo jajec. Miłość moja, eh, miłość jest do ciebie czysta. Jebie z twoich jajek, bardziej niż na dziwka. Chcę żyć z tobą tak jakby czas dla nas nie istniał. Ona jak Majet, no bo kilo jajec. Miłość moja, eh, miłość jest do ciebie czysta. Jebie z twoich jajek, bardziej niż na dziwka. Chcę żyć z tobą tak jakby czas dla nas nie istniał. Oni kojarzą mnie z nazwiska, bo pod górą nie mogą. Życie na pół gwizdka, no bo nie mam siły być już majtem. Wszystkie te złe myśli, wszystkie te problemy znów mnie gonią. Nigdy nie dam się kobosom. Ludzie trochę tak jak Benny, no bo wolą, żebyś jęczał. Kiedy wychodzisz przed szereg, ci powiedzą, że to cipa. Bo przyrzekam, nikt z tych typów nie chce, byś zainstalował. Czasem zgaszają tak jak marker podgórny, żebyś już znikał. Przecież to Majet niezwykły numerek, gotuję tę nutę, może być ze serek. Nie wlałem z lówki, a zielone serce wersami buduję tę trasę jak Benek. Kocham ten hip-hop, nawet jak mi dusi pała, bo czasem nie mogę wypluć jajec z buzi. Ale zaraz poddam nogi i głowę, nawet jak mi wytną te suty głosowe, ej. Ona jak Majet, no bo kilo jajec. Miłość moja, miłość jest do ciebie czysta. Chcę żyć z tobą tak, jakby czas dla nas nie istniał.